Kiedy wyszedł ten D L C do, o, no wiecie, tam Lwy Północy, Lwiątka Północy, obiecałem, że zagram Norwegią i w sumie to <laughs> teraz nie zagrałem jakoś dłużej. Zagrałem może na Iron Manie, jakieś osiągnięcie wpadnie. I ja chciałem zagrać Norwegią pod kolonizację. Przecież to musi być przepiękne. Problem Norwegii jest taki, że ma no gorszą ekonomię od Irlandii, więc, yy, albo Nawarry. Znaczy nie, no od Nawarry nie ma, no bo jednak jak masz dużo terytoriów, to dużo za taksa wpada, ale i tak jest patologia. Mamy <laughs> cztery total income'u. W sumie z misji możemy dostać, e, no, Restoration Union na w sumie całą Skandynawię, więc no to jest dobre. Estate zrobiłem trochę inaczej. Tutaj e, Nobility dała mi tylko jeden przywilej i chyba za dużo, bo trzeba będzie ściągać im te dwa przywileje. Sprzedajemy ziemię. I tutaj mamy misję pod flotę. Musimy mieć osiem i pięć heavy shipów. Ja mam stateczków. W sumie to nawet je zbudujemy wszystkie, ale dobra, na razie nie. Ważniejsze są Free Company. I zaraz plan jest taki, żeby wziąć sojusz ze Szwecją, kiedy ona będzie nielojalna. I musimy jeszcze rozdać dwa przywileje w sumie burgersom dla misji. I tak uda nam się te osiem stateczków zbudować. A nie, to są agendy, nie przywileje, jak jestem głupi. Dobrze, nieważne. O, o, Anglia i Litwa mi jeszcze wesprze niepodległość. W sumie dobrze. Nie! Dobrze, wypowiedzieli wojnę. No to Alt F cztery. Ja muszę wypowiedzieć wojnę. Saving był dobry, dobrze. Okej. Dobrze, musimy my wojnę wypowiedzieć w sumie. I tyle. Mamy już to i musimy jeszcze generała zrekrutować, to naszego króla. Mamy jeszcze to i mamy to, co nam to daje, Kalimiki. Oczywiście, że tak. I w sumie jeszcze daje nam stabilkę, więc dużo, dużo. Sprawa jest taka, żeby teraz jak najszybciej zaokupować Skanię. Dobrze, już cała Skania będzie nasza. O nie! Ale po co ja w tej bitwie morskiej biorę udział? Dobrze, w sumie mamy heavy shipy, więc może to nie jest aż tak źle. Okej, ale ja zaraz mogę utonąć, to lepiej ucieknę stąd. O, Szkocja w ogóle też jest w tej wojnie. <laughs> To nieźle. Dobrze, skończy się udział Szwecji w tej wojnie. W sensie Szwecji, Litwy. I mamy już też tą misję, mapę Grenlandii. Mamy event, okej, dostaliśmy no mapę Grenlandii, wow. Kto by się spodziewał. Dosłownie zrobiłem nawet dziurę w murzu w tym lądzie z morzu jakby. Czyli no w sumie nie na lądzie, ha! Żeby to szybciej zdobyć, a to się dalej trzymało. Przyjmujemy kolesia z dużym manewrem albo zrobić tak, żeby teraz ci nie weszli. No! Co? Jakim cudem oni tam weszli? Dobrze, i tak nic nie dostaną. Robimy ryzykowny desant tutaj. Na Gdańsk. Bo zdobądź ten Gdańsk, dobrze, mamy już porcik. Czemu mam wojnę z Prowansją, tak swoją drogą? Dobrze, trzeba skończyć już tą wojnę. Mamy wszystko, co chcemy. I tutaj dostajemy Restoration Union na Danię, dobrze. Jeżeli przeczytam tą misję, tutaj trzeba by było mieć one of the following, a nie oba. No to cóż. Ej, nawet pożyczek nie mamy, wow. O, mamy jeszcze tutaj tą misję.
W sumie ja bym chciał tego doradcy tańszego, się przyda teraz. Sojusz ze, ze Szwecją się rozwali. Ok, trzeba znaleźć kogoś innego na sojusznika. Dostałem event na stabilkę, wow. Ale dawno się to nie działo. Nie wiem w sumie po co ja Bornholm wziąłem, bo tłumienie tam buntów to będzie taka patologia. Nasz władca się nazywa Cash, jak Matty Cash. W ogóle my dos- możemy dostać parlament z tej Norwegii. O! Nie! Dlaczego Nowogród ma sojusz ze Szwecją? To nieźle. Hakon. No dobrze, zostaję, bo nie chcę pod Unię wpaść. Ale by się tu fort w sumie przydał. Z tego miłego eventu go dostajemy. Yy, dobrze, dawaj ten forcik. I go wyłączę od razu, bo nie stać nas na niego za bardzo. Co? I dostajemy kolejny zamek? Norwegia zamkami stoi. Defensywne zaraz weźmiemy X D. Niepotrzebnie dawałem ten przywilej. Nie można dawać na Norwegii żadnych przywilejów. Tej szlachcie. Trzeba tępić szlachtę, jakby się roleplayowało komunista. O, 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 o. Wzywasz nas do wojny ze Szkocją? Ja bym chętnie sobie podjadł trochę Szkocji. Idziemy jak dawni wikingowie po prostu. Właśnie widzicie, jak zamykamy wszystkich y, Szkotów na Orkadach. O, i wszyscy zniknęli, no, widzicie? Ej, nawet statki zdobywamy w tej wojnie, wow. Pewnie będziemy się musieli wszystkie rozwalić, bo nie mam pieniędzy na coś takiego jak statki. Wow! Nie dostaliśmy kompletnie nic z tej wojny! Idź Anglia gdzieś, wiesz, tyle ci powiem. Po co wy wzięliście ten, tą wyspę? Po co? Oni są mi potrzebni. To są moje wyspy. Oddawać mi moje wyspy, oddawać mi moją Szkocję. Mamy w sumie naszą dynastię możliwą w Burgundii. Jakbym odziedziczył Burgundię, to bym skakał ze szczęścia. To by uratowało praktycznie wszystkie nasze problemy ekonomiczne. To przenoszenie tych statków jest tak zbugowane, w sensie statków, ludzi na statkach. Widać, że to no jak chce działać, to działa, ale rzadko chce działać. Na przykład zostaje pół armii w jednym miejscu, pół w drugim. Co prawda teraz nie jest to za bardzo wkurzające, bo nie jesteśmy w wojnie, ale jak robisz desant po prostu tak w Normandii ci to nie wychodzi, to nie dziwię się, że się wkurzy, żebyś się wkurzył. Dlaczego Anglia nie chce ze mną sojuszu? Norwegian Army Strength. No jestem biedny. Daj mi pożyczki jak Francuzi Polakom w dwudziestoleciu międzywojennym, to może pogadamy. Zero. Ja, jak ja nienawidzę czasami tego bota. Znowu Anglia chce zerwać sojusz. A, bo mam sojusz z Burgundią. Anglia czy Burgundia? Anglia czy Burgundia? O, Burgundia. Próbujemy wziąć, nie wiem, sojusz może z Osmanem? Nie, dobra, z Osmanem nie, ale może z... Zechce ta. Moskwa. No, słuchaj Moskwa, jak, jak weźmę z tobą sojusz, jak weźmiesz ze mną sojusz, to zaśpiewam ci Rosję na cały głos, więc pomyśl. Pomyśl. W ogóle to jest ciekawe, nie? Ten event, że jakby jednego z naszych królów zrobili świętym, bo jak on ci się pojawi tak, nie wiem, na przykład, nie wiem, gra się jakimś krajem i ci się pojawi tak ciągle, to co znaczy, że wszyscy jego władcy święci byli? Znaczy no, nie wiem w sumie po co ja to pytam, to jest gra, bez przesady, nie, nie wyciągnajmy za dużej logiki z Euro Europki. O, ale dobrze przywilej, możemy zbić influence szlachcie. Możemy w sumie ziemię sprzedać, zabrać to. I nie możemy teraz zabrać ziemi? A, bo Rebels Army. Gdzie? No, na Orkadach? Ja rozumiem wszędzie, ale na Orkadach? Da, nie, to Alt F cztery. To na razie nie róbmy w ogóle nic z tym. Czego Francja ma wojnę z Neapolem o Unię? Jakie się rzeczy dzieje, kiedy Anglia odda Maine? Nie! Z kim walczy ta Granada? Wiecie, że <laughs> Kastylia ma wielkie problemy, żeby podbić Granadę? W sensie wielkie, bez przesady, ale no problematyczne to jest się dla niej robi. Nie, Szwecja, dlaczego uważasz mnie za swojego rywala? O, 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 pojawia nam się okazja w sumie, żeby zabrać ten jeden przywilej. Że damy im te pieniądze, ale zabierzemy to. I znowu w Orkadach ten bunt. Dobrze, no to my poczekamy, aż przyjdzie do nas. Ja w sumie nie patrzyłem, co większe minusy dały. To wszystko na Orkadach się buntuje, dlaczego? Naprawdę nigdzie nie przejdą? Do tych Orkad? Gdzie? Hagrochen. Tu idą. Dobrze. Dobrze, mamy pierwsze ideę. Oczywiście będą to Exploration. Mamy już pierwszego kolonistę. A, i musimy income jeszcze mieć. Aha, i mus- nie musimy nie mieć długów, no to sobie poczekamy. Na razie nigdy nie, nie wyślę tego kolonistę, bo nas na to nie stać. O, o, tak, tak, Pruska Konfederacja, proszę cię. Bo teraz ten Zakon Krzyżacki nie dołączę. <laughs> Zakon Krzyżacki dalej będzie bronił. A, chociaż Polska się w niego wbija. Dobrze, możemy już skończyć tym przywilejami szlachty. Tylko musimy podbić Orkady, bo tam znowu bunt dostaniemy. Kiedy się to kończy? December w sześćdziesiątym czwartym. Dobrze, to wcześniej już im zabierzemy wszystkie przywileje. Dobrze, sprzedajemy ziemię. Zabieramy to. Okej, rozwalimy tych buntowników. Zabieramy też tak, ziemię. I znowu wyjdą bunty. A nie, nie wyszło nawet. Ok, i mamy teraz to. I mamy parlament. Możemy startować debatę i ją wygramy, bo nie mam miejsc w tym parlamencie. Dawaj. A nie, bo też nikt nie może głosować. Czyli nie przejdzie to. Ajajaj. To daj jedno miejsce. Ignore corruption i już od razu mamy. Teraz pod rozdajemy jeszcze gdzie indziej. Dobrze, i teraz możemy rozdać więcej tych przywilejów. Na przykład tańszych doradców. Teraz będziemy się wbijać w Danię. Dobrze, trzeba wypowiedzieć wojnę o Unię nad Danią. Mamy dwóch sojuszników, wezwiemy w sumie tylko Czechy. Tylko one są potrzebne. Okej, on. Nawet dali nam statki Duńczycy, ale my, mili ludzie. W sumie. Dobrze, stąd mamy kolonię range plus pięćdziesiąt, stąd plus trzydzieści trzy, więc w sumie mamy gigantyczny ten kolonial range. Okej, możemy sprzedać w sumie dwie prowincje Szkocji.
Szkocja ma sojusz z Francją, więc ja bym w sumie nie chciał im sprzedać. dwieście dukatów. Nie, nie, nie ma nie, sensu. Gdyby jeszcze nie mieli sojusz z Francją, to tak, no bo to sprzedajesz i im odbijasz. W sensie odbijasz. No tak, no odbijasz te wyspy, no bo to jest twoja własność. Ale tak, że oni mają sojusz z Francją, to nie ma to sensu. Nawet statek mi rozwalili. Duńczycy, wow. Ej, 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 ej. Spokój się. Spokójcie się, bo jak połączycie flotę, to nawet macie niezłe. Uwielbiam te Ducal Prussia. <laughs> I Teutonic Order obok. A, przepiękne. Europka daje tak piękne momenty czasami. Dobrze, czy my wygramy tą bitwę, bo ja nie chcę za bardzo ryzykować i za dużo statków tracić. O, mamy już przewagę tutaj morską. Nie, nie, no ty dobij tych chłopów, no. Chciałem się jakieś rewolucje robić chłopom z Licz Marszem. Te duńskie wysepki to są tak dobre miejsca pod robienie stack wipe'ów. Dobrze, weźmiemy od Pomorza Stuttgart w sumie. Bo on tu ma, wiecie no, do handeli handeli, no. Okej, i kończymy już w sumie z tą wojnę. Jest też teraz naszą Unią. Mamy to, The Crown of Germany. Of Germany, of Denmark. A chyba z tego już dostaję Unię na Szwecję, a na razie nie jestem w stanie się z nią bić. Dobrze, mamy już tą misję nareszcie. Dostajemy Marinesów. Aha, nie dostajemy tu kolonii. Za coś dostaję tu? Czy tu? To chyba tu. dziesięć lightshipów i flagship. Aha. <laughs> Tak. To ja ci wybuduję dziesięć e, tych. No wiecie, stateczków tych, no. Trzeba będzie poprawić bardzo relacje z tą Unią. Jak nam mówi, że król to kaput, a ja nie chcę kaputować. O! Mamy sojusz z y, Moskwą. Nareszcie się przekonała, żebyśmy im zaśpiewali Rosja. Cały regulator. Dobrze, chcesz wypowiedzieć wojnę Nowogrodowi, aby osłabić Szwecję? Trzy w siege'u generał. O! O takiego generała to ja bym dużo zrobił. A my Marinesów dostaliśmy z tej misji. W sumie fajnie. O! Jakim cudem my to przegramy? No ja wiem, że Szwecja jest O P militarnie, ale bez przesady. No i wielka bitwa tutaj z galerkami. No ale <laughs> weź ty porównaj galerkę z Heavy Shipem, no. Ja ciągle to źle wymawiam, ale no nie chcę mi się uczyć to dobrze wymawiać. Dobrze, który fort padnie wcześniej? Ten czy ten? Tu mam generała trzy w siege'u i dziurę w murzu, a tu mają generała dwa w siege'u i też dziurę w murzu. Ale jej nie zrobili statkiem, więc jakby mają mniejszy ten, no, postęp. No ej, jak padnie szybciej ten fort, to wychodzę przez okno. Dobrze, uff. Padł w tym samym... Co? Padł wcześniej, no to przez okno trzeba wyjść. To? Jeszcze kolejny tik nie padł siedemdziesiąt jeden procent? Ma być. To, to ma być. Tak, Moskwa! Moskwa! Ratujesz mnie! O, o, Moskwa kochana. Może powiedzieć, że ratuje mnie jak Prigożyn Ukrainę. O, tak, tak. Najśmieszniejsze jest to, że te wojska Nowogrodu zamiast bronić swojego kraju, albo nie wiem, walczyć z Moskwą, która jest w sumie większym niebezpieczeństwem i już całą Finlandię zjadła, to <laughs> siedzą i odokupują jakiś fort dla Szwedów. Że wielka bitwa tutaj.
My to możemy przegrać, ale chyba nie, chyba wygramy to. Wygraliśmy, uff. Ale dwa razy większe straty, ale Szwecja jest okropnym krajem. Nienawidzę z nim walczyć. Słuchajcie, wycofajmy się tu, żeby ich rozwalili buntownicy. Teraz my wejdziemy i rozwalimy buntowników. Widzicie? I to się nazywa rabacja galicyjska. Nie, skończyła się już wojna twoja. A nie, <laughs> ale piękny Nowogród w jednej prowincji w Coli. O, możemy w ogóle wezwać tą. Czechy. Dobrze, że mamy tak potężną flotę, bo możemy robić wszędzie dziury w murzu tak naprawdę. Ej, nie, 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 jakim cudem ten fort pada? To! Znaczy jest, to jest ultra O P fort! Najpotężniejszy, ma mury po prostu większe niż mury Konstantynopola, a padł już. Dobrze, już to wpisujemy. Daj mi twoje pieniądze. Mamy już ten piękny forcik, który od razu rozwalimy, bo to jest fort na... To jest jeszcze fort na płaskim, a on wytrzymał siedemdziesiąt jeden procent, no to nieźle. <laughs> Dobrze, że im odpokupowało ten fort, zasłużyli na to. Nie! Dlaczego? O, jak ja nienawidzę, kiedy nie masz legitymacji i ci się ciągle buntują. Dobrze, mamy Nowogród na wasala i teraz plan jest taki, żeby za faworki brać wszystko od y, Moskwy. Cały Nowogród wziąć. Więc niech tutaj jeden robi ciągle faworki. Uff, mamy Danię pod Unią. Myślałem, że już upadła nasza Unia w Danii. Co my z buntownikami przegraliśmy? O! O! Co? Co? Nie, nie, da, co? What? Dlaczego Norwegia ma Burgundię, a nie ja? No to Alt F cztery, dopóki ja nie wyjdę. Będziemy restartować, dopóki A. Znudzi mi się i przestanę, albo B. Dostaję Burgundię. Burgundia by tak uratowało mnie po prostu, jeszcze gdyby się udało zinheritować szybko. Dobrze, mamy kolejne idee, oczywiście eksploracyjne. Jak lecimy, jak lecimy po kolonię, to idziemy całkowicie pod kolonię. Zobaczcie, kto dziedziczył tutaj? A Noble from House Casa. Casa, czyli dom po hiszpańsku, to jest mój ród. Casa. Więc proszę tutaj ogarnąć i dostać Burgundię, dobrze? Ho, jest też jesteśmy Cropper Settler Increase. To mamy chore, nie? Ten bonus. Plus siedemdziesiąt, no nieźle. Kończył się truce ze Szwecją. Moskwa, co się dzieje z Moskwą? Jakie ty masz truce? Do osiemdziesiątego drugiego. Dobrze, to się jeszcze w nich nie wbijemy. Proszę cię, umrzyj i daj wszystko, przepisz na Norwegię, na potrzebujące dzieci z Norwegii. Przepisz całe twoje pieniądze na potrzebujące dzieci z Norwegii. Dobrze, wbijamy się tak czy siak w sumie w ciebie. Tylko wcześniej zróbmy tą misję, bo chyba się z niej... Dinamark... A, minus pięćdziesiąt Liberty Desire, to fajnie, że teraz to dostaję. I się wbijamy w ciebie. Restoration Union, weźmiemy Czechy do wojny i lecimy. Zaraz zjednoczymy tą Norwegię, w sensie, Nor... wiecie, no, Skandynawię. Że wielka tutaj bitwa będzie i wow, wygraliśmy. National Tax plus pięćdziesiąt procent, byku! Ratujesz mnie tym eventem. Haj, tak mam minus trzynaście total income'u.
Czy mamy niezły overforce limit. Lecimy tutaj, może wygramy tą bitwę. Póki toną galerki to dobrze, bo to nie moje. Okej. Dobrze, to już moje mogą tonąć, to wycofajmy się. Dobrze. Ojej, oj, nie, jak mogą heavy shipy utonąć, to ja stamtąd uciekam. Burgundian Succession, kto ja dostał? Maria de Borgonia, no. Wejdź ty tam na ten tron. Czyli co, nie. Pierwszy raz w życiu chyba Burgundia mi wybrała niepodległość. No to Alt F cztery. O, może się uda to Burgundię pod Unię mieć. No, pierwszy raz w życiu mi Burgundia wybrała niepodległość. Dobrze, jest Charles, Charles de Burgundia. Darmowa Burgundia dla europejskiego kraju. Aha. Burgundia już skończyła tą wojnę, jeszcze nie umarł ten król. No dobra, no to wzywamy cię. O, w ogóle mamy wojnę ze Szkocją. Dobrze, mamy naszą pierwszą kolonię. Złóżmy teraz Samiczyków. Dobrze, Burgundian Succession i Maria de Borgonia. No dobrze, nie chce mi się już tego restartować pięćdziesiąty raz. <laughs> Albo może chcę? Dobrze, wielka bitwa tutaj na forcie górzystym, więc nie powinno nic zostać z Duńczyków. W sensie Szwedów. Ta unia ze Szwecją będzie tak ciężka do utrzymania, tak swoją drogą. Dobrze, zdobywamy Lubekę. Ile my teraz tu mamy handlu? trzynaście procent. Okej, ile sto... Czy ja mogę jakoś ten? A, nie mogę. Wejść, jakby trade mu wyciągać. Nie mogę niestety, no cóż. Dobrze, mamy już Unię ze Szwecją. Ona jest pewnie tak nielojalna teraz. I to jak? Mm, ale dobrze, mamy w sumie taką odwróconą trochę Unię Kalmarską i to od tej najsłabszej strony tej Unii Kalmarskiej. Możemy zacząć złotą erę. W sumie ją zaczniemy. I weź jeszcze to, ten bonus. Nie wiem, czemu go jeszcze nie wziąłem na kolonię, jakby zwiększej ten. I mamy kolejnego kolonistę. Lecisz tu. I chyba jak to wszystko skolonizujemy, to będziemy mieli już kolonię. Dobrze, ale myślę, że już dla mnie starczy Norwegii na razie. Mamy naszą Unię Kalmarską odwróconą i nielojalną. No, oprócz Danii. Mamy nasze pierwsze kolonie. Myślę, że w sumie za pięćdziesiąt lat byśmy się wbili jeszcze w Karaiby, tutaj podbili Meksyk, ale to... Ajajaj, siedemset dukatów długów. Tracimy osiem dukatów. No ciężkie to będzie. Ta walka z ekonomią, bo to jest na razie nasz największy wróg. Ale no, jakoś damy radę. <laughs> Okradniemy pieniądze Meksykanom i